Cześć, witajcie, z tej strony rzecz jasna wasz GeoMex. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie zwyczajne duelki, bo czytałem dużo waszych ostatnich komentarzy, gdzie chcieliście właśnie zobaczyć takie stare oldschoolowe duele bez żadnych challenge'y. Także jeżeli ten odcinek Ci się spodoba, to zachęcam do oceny tego materiału w taki sposób, jaki uważasz za słuszny, oraz do subskrypcji, jeżeli chcesz zostać z nami na dłużej. A ja bardzo dziękuję, że tak dużo grono osób chce wraz ze mną czegoś ciekawego się nauczyć, ponieważ ja nie jestem nauczycielem, uczę się wraz z wami. Życzę Ci, przyjacielu, miłego oglądania. Także dzisiaj bez żadnych wymysłów zagramy sobie po prostu duelki, zobaczymy, co w trawie piszczy, zagramy na tym drugim koncie, bo chcę zobaczyć, czy już glitch z czarną mapą zniknął, czy już można normalnie grać, więc klikamy duele. Jestem sam mega ciekaw, myślę, że na tym poziomie to nie będą jakieś niesamowite wyzwania. Tutaj mamy na przykład Plopa, który jest chyba widzem grafa, bo z tego co kojarzę, to Graf właśnie te znaki zawsze dawał, żebyśmy wiedzieli, o, ale ciekawe miejsce. Powiem wam, że to jest na pewno Europa, ale czy to jest... A nie! O, ciekawe miejsce. W sensie nie jestem pewny, mam podejrzenie, ale... Museo. Ale, ale co to jest dokładnie? Komercja... Okej. Język jest znany, tylko... Czy to jest... San Marino, właśnie. Nie miałem pewności, czy to są po prostu Włochy, czy San Marino. Okej, on już strzela, więc koleżka prawdopodobnie znalazł to. Dobra, jesteśmy w San Marino. San Marino Adventures, więc musimy być, nie wiem, gdzieś tu blisko. Tak jest, byliśmy od ciupinkę bliżej, on też znalazł znak na San Marino. Właśnie troszeczkę mi tutaj rzeczy nie pasowało. San Marino jest mega rzadkim krajem w GeoGuessrze, więc fajnie, że on również się tutaj pojawia. Z racji tego, że San Marino jest jednym z najmniejszych krajów w Europie, chociaż nie jest wcale najmniejszym, bo najmniejszym jest Watykan. A tutaj jest kraj, który, no jak wiecie, ja doskonale lubię, czyli Indonezja, Malezja. Ale tutaj mamy do czynienia prawdopodobnie z Indonezją i tutaj nasz przeciwnik strzela. Tutaj Plop nie daje za wygraną, po prostu wie, gdzie jesteśmy i strzela, ale ciekawi mnie, czy wie coś więcej. W sensie, czy po prostu wali w Dżakartę. Zobaczymy zaraz tego Ancymona. Dobra, strzelam. Czy on dał tak jak ja? Tak jest, po prostu <laughs> wie, że jesteśmy w Indonezji, to wali w Indonezji. No jest to ciekawy sposób, swego czasu też tak dużo grywałem, chociaż teraz już troszkę mniej. Salford Street, więc tutaj mamy do czynienia z krajem, jakim jest Nowa Zelandia, bo są bolarcy Nowej Zelandii. One są bardzo podobne do polskich, ale są jednak troszeczkę inne. Takie również są podobne w Turcji. I co mi ten teren podpowiada? Jednak z reguły Auckland jest najlepszym strzałem, jeżeli chodzi po prostu o Nową Zelandię. Też takie żywopłoty, one są mega popularne w Nowej Zelandii. Takich nie ujrzycie raczej w Australii. Więc to jest taka, no nie wiem czy meta, ale znajomość żywopłotów pomaga. Także no ja strzelę w okolicy Auckland, bo wydaje mi się, że to jest taki najlepszy strzał. I tak to było Auckland, ale właśnie tak coś czułem, że to nie jest aż tak północne, ale zobaczcie, to było samo południe Nowej Zelandii, więc tutaj jeżeli ktoś trafił w dobre miejsce, to mógłby wyeliminować przeciwnika. Natomiast mamy kamerę czwartej generacji, czyli tą, która pokazuje najładniejszy obraz. Mamy Blachy rejestracyjne, które należą chyba do Indonezji znowu. Jest ruch lewostronny, tak, to jest prawdopodobnie Indonezja. Nasz przy... A nie, jest Malezja jednak, czekajcie, czyli ile tych było? Dobra. Na ten moment po prostu strzelimy, ale nie wydaje mi się, że to było gdzieś koło Kuala Lumpur. To może być ta druga, e, ten. No nasz przeciwnik strzela, no to... Ojojoj, on dał w Tajwan! Czemu przeciwnik tak szybko strzela, jak nie jest pewny? No dobra, zabieramy mu trzy tysiące punktów i teraz healing dla naszego przeciwnika będzie... No nie gadajcie, że healing jest w Polsce. Chyba to jest polski X D. No dobra, no tutaj i tak będzie miał maksymalną ilość. A gdzie jesteśmy w Polsce? Jakbym zobaczył jakieś numery kierunkowe, coś by to mogło mi podpowiedzieć, bo trochę ich się uczyłem, ale chyba tutaj nie widzę żadnych. No dobra, ale spróbujmy coś znaleźć w sumie. Oxford Radom! Okej, czyli jesteśmy po prostu w Radomiu. To co ta sława znaczyła? To nie wiem, może coś jest koło Radomia takiego. Nie wiem, może czekajcie, aż sprawdzę z ciekawości, ale to pewnie jest... Chyba, a mo-, chyba, że to jest jakaś dzielnica Radomia, ja nie wiem, nigdy nie, nie byłem chyba w Radomiu, chociaż mam tak niedaleko. Ustronie kojarzę z piosenki Moja Gwardia, e, Kękę, tam właśnie nawijał Ustronie. Dobra, no schylował się nasz przeciwnik, daliśmy mu tutaj czas, żeby sobie znalazł dokładne miejsce, a to jest jakiś tracker! Wow, i to bardzo dziwny tracker, ej! Czy to są Indie? Tak, to są chyba Indie, wow! Takie, to, to może być Nowe Delhi, Handwash, tak. Jest, e, dobra, ja walę w Indię, damy Nowe Delhi, dajmy gdzieś te rejony. Handwash jest język Indonezji, e, indonezyjski, język hindi, więc no na pewno są to Indie, jest duże miasto, więc myślę, że możemy być w całkiem dobrych rejonach. I tak jest, była, były to Indie, ale byliśmy troszeczkę dalej, jednak zabieramy dwa tysiące dwieście punktów przeciwnikowi. W ogóle taka ciekawostka, nie wiem czy wiecie, ale od teraz kilka miejsc jest w Indiach z legalnym jakby... Polska? Tak, jesteśmy w Polsce, są słupy polskie drogowe. E, znaczy słupy, słupy elektryczne polskie. Natomiast jest to ulica Krotoszyńska, tylko jakie to jest miejsce w Polsce? Dolpasz, okej. Spróbuję, o, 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 tam było na ulicę, ale chyba mi to dużo nie podpowie. Bożacin. Jak pewnie się domyślacie, nie wiem za bardzo, gdzie jest Bożacin, ale no spróbujemy. O, co tutaj jest? Ustków. Ustków? Bożacin? Stacja paliw? Kurde, Ustków? Nie wiem, tutaj taką... Ustków, no to raczej nie jest Ustka, nie? Nie, no na pewno nie. <laughs> Ale Ustków. Kojarzy mi się z taką środkową Polską. No bardziej tutaj wielkopolskie, on dał po prostu w środek, więc jest o ciupinkę bliżej. Kolejna runda to jest tak zwane Faroe Island, czyli Wyspy Owcze. Jesteśmy na Wyspach Owczych, które oczywiście należą do Danii. Przeciwnik bez żadnej tutaj, bez e, chwili zastanowienia się od razu postanawia strzelać z nadzieją, że ja nie wiem, że to jest Faroe Island.
Oj, on dał w Grenlandię, no to nasz przeciwnik nie wiedział, że to jest Faroe Island, no i tutaj go spokojnie eliminujemy. Także pierwsza gra poszła całkiem spoczko, wygraliśmy sobie spokojnie, ale to jest jednak poziom goldzika, także tutaj nie wymagałbym czegoś niesamowitego, jednak jakbym na goldzie przegrywał, to jednak trochę byłby wstyd, ale nie ma czarnego ekranu, także myślę, że od następnego odcinka możemy lecieć na tym najwyższym poziomie. Wow, co to jest za miejsce? Via, okej. Czyżby to był język Meksyk, tak? Jak widzę po kolorach. Nie, przepraszam. Czy to... Nie, to są Włochy. Jezu, jaki, co ja w ogóle powiedziałem? Przepraszam za ten jakby poziom tuchectwa z mojej strony. Są oczywiście blachy włoskie, tam dopiero później zobaczyłem słowo włoskie, czyli prawdopodobnie jesteśmy w... może Rzymie? Chociaż nie no, jest bardzo ładna infrastruktura. Ja nigdy w Rzymie nie byłem, także tutaj może to być dla mnie pewien problem. Może przeciwnik był i będzie wiedział, gdzie jesteśmy. Może to być Mediolan, jak tak myślę. Bo jest taki teren trochę bardziej... No, myślę, że Mediolan tu brzmi nawet lepiej. Pójdźmy w Milan i zobaczmy, czy miałem rację. Tak, to był Milan, także tutaj ani ja... A w ogóle ma nick? Może on jest Włochem, bo w sumie ma taki nick trochę włoski, więc być może miał tutaj nawet przewagę nad nami. A to jest bardzo ciekawy kraj, chociaż jest low camera, ale jeżeli ktoś nie wie, to też są to bolarcy, które należą do Szwajcarii, no ale no niestety low camera zawsze pokazuje, że to musi być Szwajcaria. Ta, chociaż czasem takie bolarcy, taka ciekawostka, są również podobne w Luksemburgu i są również mega podobne w Niemczech, no ale mówię, no tutaj czuć, że jest po prostu... Chociaż kurde, czy to jest low camera? Ej, nie wiem w sumie, tak mi się wydaje, że to jest low camera, czyli musi być Szwajcaria. Jak te domki wyglądają? Nie, no to jest Szwajcaria. Tak, są górzyste mega tereny. Moim zdaniem jest to Szwajcaria. Najwyżej się wygłupię. I patrzcie, nie była to low camera, to był Luksemburg, czyli tak jak mówiłem, te, te bolarcy są mega pod-, popularne w Szwajcarii, Luksemburgu i w Niemczech i jednak to był Luksemburg, nie była to low camera. No i tutaj troszeczkę chciałem podswaniakować i dostałem w tyłek, ale spoko, zasłużyłem. <laughs> Bo niepotrzebnie tak szybko. O, to jest ciekawy kraj. Jest ruch e, prawostronny, bo przez chwilę pomyślałem, że to jest kraj afrykański, a nie jest to Afryka, czyli to jest być może Grecja, chociaż takie coś chyba jest w Hiszpanii mega popularne. O, język Ralent... O nie, jednak chyba nie, czekajcie. Centro Abitato. Nie, to jest język włoski. To jest język włoski, Ribera. Szcz- szczerze, bardzo to terenami... W, o! Unione dei Comuni Gebbia, Luca Sicula. Nie, to było tutaj, mega na południu Włoch, okej. Czyli jednak ta pierwsza myśl, tak, ta, nie wiem, coś mi się pomieszało jednak, ale okej. W miarę dobry teren, bo jednak z tego nie było aż tak daleko, chociaż zabiera nam tysiąc punktów, także to wcale nie jest tak mało, a następna runda jest w Portugalii, ponieważ są blachy portugalskie. Ojej, nasz przeciwnik dał Australię?
Why? Bro, why Australia? Jezu, nawet nie pomyślałem przez chwilę o Australii tutaj. To tutaj mnie trochę przeciwnik zagiął. Tak w ogóle widziałem, że ten mój ostatni challenge niezbyt wam się podobał, z patrzeniem tylko w ziemię. Odcinek był nudny do oglądania. No ale wiecie, czasami fajnie się sprawdzi w czymś innym. Okej, to jest Argentyna, ponieważ są... O, tu jest leczenie. No ale dobra, w sumie ja mogę wrócić do Maxa, on troszeczkę nadrobi, także spróbujmy znaleźć miasto, ale wydaje mi się, że to będzie po prostu Buenos Aires. Chociaż w sumie, o, jest flaga argentyńska, no ale tutaj były blachy Argentyny, przeciwnik już strzela. No pójdę w Buenos Aires, bo to taki najlogiczniejszy strzał, zaznaczę sobie, ale tutaj kurczę wcale to nie musi być Buenos Aires. Cordoba chyba, nie dobra, to będzie raczej Buenos Aires, tak mi się wydaje, że powinno być. Nie, jest Cordoba, czyli jednak powiedziałem właśnie, że to może być Cordoba i była. A tutaj mamy coś, co wygląda, to są chyba słupy, które są i w Belgii, i są w e, Francji, tak? Jest też typowa architektura należąca do tych dwóch krajów, ale tutaj może to być bardziej Belgia. Nie wiem, szczerze nie czuję tutaj terenów blisko. Raczej to też nie są te tereny wschodnie. O, o, e, przepraszam, zachodnie chciałem powiedzieć. Tutaj jeszcze język, no ale język będzie... Aha, tutaj nie ma języka. Fra- język będzie na pewno francuski, bo musimy właśnie się w tym e, w kraju no, znajdować. Nie, to nie są Bel- Belgii. O, czyżby? Nie, tak, nie, nie, no dobra. La. Strasznie brzydko są ponumerowane te drogi francuskie, żeby tutaj coś znaleźć. Dobra, wydawało mi się, że to są gdzieś bardziej te rejony, więc zaufam sobie. A, o, on to znalazł? Nie, on nic nie dał, ale patrzcie, to były jednak tereny mega blisko Belgii. Nasz przeciwnik tutaj postanowił nic nie oddawać, w sensie chyba prawdopodobnie się poddał albo nie zdążył oddać strzału. Jednak to była północna Francja, czyli blisko terenów Belgii. No kurczę, była w sumie taka architektura, mogłem to bardziej pomyśleć. Przemyśleć. Dobra, poszło całkiem przyjemnie, sobie zagraliśmy tutaj partyjkę i kolejny przeciwnik, LOL Troll, to jest chyba kolejny Polak. Bardzo dużo Polaków, powiem wam, że najwięcej Polaków trafia się właśnie w Goldzie, także myślę, że to jest taki o poziom Mengiszewo. Mengiszewo, Jezu, ja tu gdzieś kiedyś widziałem. Czy to nie są... Yy, czy to nie było gdzieś w... Nie, to mogła być Bułgaria. Tak, to będzie Bułgaria, Mengiszewo. Tylko nie znajdę tego, nie ma szans, żeby to znaleźć. Raczej, albo to też może być właśnie... E, właśnie, właśnie może być... Północna Macedonia też była przez chwilę. Nie, to była, on dał w Północną Macedonię, też moja pierwsza myśl taka była, ale to była Bułgaria. Było to do znalezienia gdzieś tutaj, nie, no to bardzo, bardzo malutkie było, więc raczej nie do odnalezienia, ale pierwszy punkt jakiś tam zadajemy przeciwnikowi i kolejny kraj, to jest chyba Meksyk, jeżeli tak widzę typowo po...
E, po słupach, ale nie, to były tutaj słupy elektryczne, są chilijskie. Jest flaga Chile też już, więc tutaj, tutaj jest teren troszkę górzysty bardziej, nie aż taki suchy. Dam gdzieś blisko Santiago, myślę, że to nie będzie zły strzał. Tak, trzeba było dawać po prostu Santiago, bo było zdecydowanie najbliżej. Kolejna runda, wow, co to jest? Są żółte, aha, czyli to musi być raczej Izrael z takim klimatem, a wręcz jestem pewny, że zaraz Hebrę zobaczę. Czyli to będzie oznaczało jasno, że musimy być w Izraelu. On już strzela, no prawdopodobnie nie jest aż tak słabym graczem i wie, że to jest Izrael. No to daje gdzieś tutaj przedmieścia Tel Awiwu, jest Hebra, więc nie będzie to zły strzał. On dał tutaj, ja byłem całkowicie bardzo blisko, ale to bez różnicy. Kolejne miejsce, język jest chyba holenderski, tak. Chociaż architektura jest trochę taka jak Belgia. Nie, to będzie raczej Belgia, wam powiem. Tak, tak, to powinna być Belgia. Jeszcze się upewnię, co tutaj jest. Chociaż Wlaclo? Ho, ciekawe bardzo słowo, ale wydaje mi się, że to będzie raczej... Czy Belgia? Pierwsza myśl to była Holandia, serio, gdyby nie to, to bym od razu walił w Holandię. Ale nie, raczej to jest Belgia, tak, myślę, że to jest Belgia. I chyba możemy strzelać, zobaczymy, czy przeciwnik tutaj... Dobra, strzelmy, wiecie co, zobaczymy jak tutaj... A, on już strzela, dobra, czy to była Belgia? To była Belgia i on też to wie, nie, on dał północ Francji, jest jeszcze bliżej ode mnie, no dobra. No dobra, nie był w dobrym kraju, a jednak było ciupinkę bliżej od nas, a teraz healing i prawdopodobnie oboje będziemy mieli maksa. Mm, tak jest, znowu są słupy chilijskie, więc yy, w oboje wrócimy, pewnie to są jakieś rejony Chile. W sumie on i ja mamy podobną ilość punktów, także możemy chyba już strzelać. Ta, to musi być Chile, dajmy gdzieś w środek Chile. On dał w Brazylię, więc... A to była w ogóle to najbardziej na północ część. No dobra, ja wracam do Maxa, on nie. Czyżbyśmy byli... Nie, przez chwilę pomyślałem o Polsce. Mimy zup, okej, to jest... Nie, to jest... Yy, Węgry, tak? Nie, to jest Turcja. Bo czasami te dwa języki są mega po... Chociaż... O, ciekawe. Ty, bo ale teraz zostałem mindfucka. A! Nie, da, nie wiem, daję w te Węgry, ale już mi się pogmatwało wszystko. Wow, to była Rumunia! A ja co? Przecież oddałem strzał! Wci- Ej, było zaznaczone! X D! Słuchajcie, przeglądałem sobie, bo tam mi tak dużo rzeczy nie pasowało. Tam był praktycznie sam język węgierski i nie rozumiałem, dlaczego to w ogóle jest Rumunia. Myślałem, że to jakiś bait, jakiś błąd GeoGuessera. Jak się okazało, siedemdziesiąt pięć procent mieszkańców tego miasta to Węgrzy. Dlatego to miasto miało aż tyle języka węgierskiego, co było totalną zmyłką. Pierwszy raz chyba coś takiego miałem.
Było zaznaczone, czy ja jestem jakiś nienormalny? Może gra nie zarejestrowała mojego ruchu. O nie, to dupa, to dupa straszna, ale to jest chyba Butan. Nie, to nie jest Butan, nie, nie, przez chwilę pomyślałem o Butanie, ale to nie jest, to jest prawa... Nie, dobra, no to przegramy już niestety tą grę, bo Malezja to jest, okej, spróbujmy, raczej to nie jest ta część Malezji. Pójdźmy może w to, ta część Malezji wydaje się całkiem niezła. Nie, to było tutaj, wow, on to znalazł, także gratulacje. Szkoda niestety, że tam GeoGuessr w jakiś sposób mnie okantował, no ale trudno, fajnie, że Polak sobie wygrał. Przyznam wam tak szczerze, że to miasto, które było w Rumunii, a tam praktycznie był sam język węgierski, totalnie zbiło mnie z tropu, ale jest to mega fajna ciekawostka, bo nawet nie wiedziałem, że taka rzecz istnieje, także myślę, że wielu z was się też ta, teraz mogło nauczyć i dowiedzieć tego, bo ja absolutnie wcześniej o tym nie wiedziałem, no ale przynajmniej czegoś się nauczyłem, więc trzeba zawsze patrzeć na jasne strony, a teraz gramy z kolejnym oponentem. Okej, jesteśmy Nation, okej, gdzieś w Europie na pewno to widać. Supy meksykańskie, supy meksykańskie, ale to jest jakaś Serbia, Macedonia na ten moment bym szedł. Są blachy Unii Europejskiej, to też ciekawe. O, nie są tu zblurowane, nie, nie zobaczę tego. Myślę, tak, jest Cyrylica. I teraz co iść? Myślicie, że to jest... Nie, to będzie Serbia moim zdaniem. Tak, idę w Serbię. To może być też Macedonia, ale ja ufam sobie i myślę, że jest to Serbia. I tak jest! O Jezu, nasz przeciwnik myślał, że jest to Polska, także no tutaj dwa tysiące punktów to bardzo dużo damage. No nie, stary, Polska tak nie wygląda. W Polsce nie ma cyrylicy. No nie, no tutaj to chyba gramy z kimś naprawdę słabym, skoro myślał, że kropka A T. Dobra, ale jest ten tren, trener. Ten e, teren mega górzysty, także myślę, że to może być Innsbruck, nie? Gdzieś te rejony Innsbrucku. Tak, pójdę, bo myślę, że to jest serio gdzieś, gdzieś te tereny. Może pod Innsbruckiem. To nie jest Wiedeń, jest zbyt górzyście. Innsbruck właśnie z tego słynie. To nawet było jeszcze bliżej Liechtensteinu, także no tutaj nasz przeciwnik był zdecydowanie bliżej, także gratki dla niego. Dałem w Innsbruck, bo Innsbruck mi się kojarzy z tą słynną skocznią narciarską. Nie wiem, czy wy się gdzieś tam interesujecie skokami. O, jesteśmy pod jakimś stadionem piłkarskim. Dobra, jak jest jakiś dobry, São Paulo. Dobra, to tyle mi wystarczy. To strzelamy szybko, bo jak nasz przeciwnik nie znajdzie São Paulo, nie, znalazł. Powiem wam tak, gdyby nie znalazł i walnął w jakiś inny kraj, to byłby już koniec. Natomiast koniec jeszcze nie straszny, tym bardziej, że jesteśmy w Urugwaju, także ja od razu strzelam blisko Montevideo. Dlaczego? Są specyficzne drogi urugwajskie, znaki stoją na też takich specjalnych, no musicie się po prostu tego nauczyć. To są takie specjalne słupy urugwajskie, to właśnie odróżnia ich od Argentyny, proszę bardzo. Także jak przeciwnik nie wie, może dać po prostu Argentynę. Oj, przeciwnik nic nie dał, także tutaj wygrywamy po prostu, tak jak mówię, to był Urugwaj, więc tutaj no niestety chyba prawdopodobnie przeciwnik nie wiedział, gdzie jesteśmy. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia już jutro.